Dzień dobry, dobry wieczór, moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku stanowisk widzów, gdzie skupimy się właśnie na stanowiskach widzów, na stanowiskach waszych, które udostępniliście na moim Discordzie. Jeżeli jeszcze nie jesteście na Discordzie, wpadajcie, linka znajdziecie w opisie. Jeżeli chcecie wziąć udział w kolejnych takich odcinkach i żeby Wasze stanowisko się w nich pojawiło, no to też Discorda macie w opisie. Wpadajcie, róbcie zdjęcia, opisujcie swoje stanowisko. A my za jakiś czas być może właśnie waszym setupem się zajmiemy. Od razu kilka uwag technicznych. Mój głos dzisiaj nie jest najlepszy, bo jestem człowiekiem jakże głupim really? i po prostu się zgrzałem, a następnie wypiłem zimną kolę z żabki. Efekty są jakie są. Poza tym mój nos raz na jakiś czas może być czerwieńszy, ale winą tutaj jest ten oto zawodnik. I to nie jest atrybut z wyrola, to jest atrybut osoby, która jest chora, przeziębiona i ma katar. Więc raz na jakiś czas będę musiał swój nosek, że tak powiem, brzydko podetrzeć. Ale no, słowo się rzekło, nie ma że boli. Stanowiska miały być, więc będą. Także zachęcam Was do oglądania, do zostania ze mną do końca. No i pamiętajcie: subskrypcja, łapka w górę. No i komentarz zasięgowy o treści stanowisko. W ogóle, umówmy się, że przez 72 godziny od publikacji tego filmu na każdy jeden komentarz odpowiem, więc możecie pytać mnie o wszystko, a tak swoją drogą, to ostatnie stanowiska widzów naprawdę świetnie się obejrzały, więc liczę na to, że tym razem uda się ten wynik pobić. Także aktywność, aktywność, aktywność i cóż mogę powiedzieć? Przechodzimy do stanowisk. Ale zanim o stanowiskach, szybka anegdotka. Mianowicie, wiecie, że pierwszy raz w World of Warships grałem 10 lat temu. Tak, mam na to pewne dowody i bawiłem się wówczas świetnie. A teraz postanowiłem do World of Warships wrócić i was również do tego zachęcam. Dlaczego? Otóż do gry wpadł Jura Janosik, słowiański Robin Hood z prawdziwymi kwestiami w góralskim dialekcie. Trzymajcie się, Ha! Pomocje jest już w drodze! Jeżeli jesteście nowym graczem, to korzystając z linka, którego znajdziecie w opisie, a następnie wpisując kod Janosik, jesteście w stanie otrzymać właśnie dowódcę Janosik. Poza tym kamuflaż polska, wycinanka, okręt Tatra, 7 dni Premium, 200 dablonów. I misję na legendarną błyskawicę tieru VII. Oczywiście za darmo. Co jednak w sytuacji, kiedy jesteście starszym graczem, podobnie jak ja, który chce odświeżyć swoją przygodę, otóż też macie bonusy. Mianowicie wpadnie w Wasze ręce Janosik, no i darmowy kamuflaż z misji. A w trwającym evencie możemy zgarnąć jeszcze błyskawice 52, w tym wypadku tieru 9. Jest to więc idealna okazja, aby wrócić do World of Warships bądź też złapać w tą grę, jeżeli jeszcze w nią nie graliście. A jeżeli jeszcze w nią nie graliście, to pewnie nie wiecie, czym World of Warships tak naprawdę jest, i może od tego powinienem zacząć. Mianowicie możemy tutaj siąść za strami ponad 600 okrętów. Z pierwszej połowy XX wieku, no i wkroczyć do morskich bitew, albo przy pomocy mniejszych, bardziej zwrotnych jednostek, albo też przy pomocy dużych, potężnych lotniskowców. Warto zaznaczyć, że z racji, iż jest to gra sieciowa, możemy zarówno grać w pojedynkę, jak i wspólnie ze znajomymi. Idealnie się składa, wieczory są coraz dłuższe, więc partyjka jedna, druga, trzecia i wieczór w przyjemny sposób nam zleci. Tak więc zachęcam jeszcze raz do wejścia w opis, tam znajdziecie link, no i korzystajcie z kodu Janosik. A my teraz przejdźmy do. Stanowisk. Dzisiejsze stanowiska zaczynamy od czegoś bardzo specyficznego, mianowicie jest to setup od Yoko, który mam wrażenie, w tej całej serii może pochwalić się największym rozgardiaszem sprzętowym. Możesz w końcu ten pokój? Na początek konkrety, czyli komputer, a tutaj kilka figurek, no i jest to taki biało-czarny maluszek, a w nim Ryzen 7 5700X3D, RX 6800 i 32GB RAMu DDR4. I tak, pojawiają się tutaj DDR4, ponieważ procesor jest pewnym ograniczeniem, swoją drogą ma wyjść nowy tak taki budżetowy procesor z X3D. Ostatnio robiłem o tym newsika na XCOMie. Z tego co pisze Joko w środku jest trochę noktuły, natomiast ja zwróciłem uwagę na obudowę od Jonesbo, która jest delikatnym egzotykiem w naszym kraju. Sam się ostatnio zastanawiałem nad Jonesbo do przebudowy swojego kompa, ale ostatecznie nie zmieściłaby tam się karta graficzna, więc padło na coś zupełnie innego. W każdym razie twój budżetowiec jest przyjemniasty, natomiast trochę zakurzony. Moi drodzy, pamiętajcie, warto systematycznie odkurzać swój sprzęt, ponieważ dzięki temu macie mniejsze temperatury na kompo z rzeczy na biurku dwa monitory. Jeden to KTC 180 Hz, sam miałem od nich swego czasu oled do testów i przyznam, że byłem bardzo miło zaskoczony, biorąc pod uwagę stosunek ceny do jakości, bo KTC można kupić za grosze, więc pytanie, jak Twój monitor się na co dzień sprawdza. No i drugi to biurowe HP postawione w pionie, natomiast mnie najbardziej interesują tutaj peryferia. Przede wszystkim widać tutaj Aegis R2, czyli dziurawą myszkę na PAW 3950 i optycznych omronach. Spoko. Do tego dochodzi klawiatura VGN i tutaj komentuję, że nie jest to nic specjalnego, ale moim zdaniem jest to naprawdę całkiem przyjemna opcja budżetowa bezpośrednio z Azji. Więc jeżeli poszukujecie czegoś, co wygląda ciekawie i klika też całkiem nieźle, to tym VGN-em warto się zainteresować jako marką. Z racji tego, że na biurku miejsca mało, a przy okazji trzeba też zostawić jakiś obszar na myszkę, postawiłeś na odseparowany panel numeryczny od GMK. I to też jest bardzo fajne rozwiązanie praktyczne, bo jeżeli go nie potrzebujesz, odstawiasz i masz więcej miejsca. Sam z takiego czegoś korzystam, mam właśnie numpada od Deriu. Natomiast duży plus też za SPC Viro Plus, czyli Słuchawki, które w tym momencie występują już na rynku jako Endorphy. Jest to dobry stosunek ceny jakości, bardzo dobre brzmienie. No i teraz jeszcze są w tej fajnej szarej kolorystyce. No i będąc jeszcze w tematyce urządzeń budżetowych, ale jednocześnie spoko, no to mikrofon od Fajna. Do komunikacji w sam raz. Dalej jednak robi się znacznie ciekawie, ponieważ pojawia się m.in. stanowisko do Sim Racingu. Oparte o kierownicę Moza R5 i tutaj się pochwalę. Tak, Moza R3 jest już u mnie. I materiał niedługo o niej na kanale. Fajna zabawka, dziękuję za polecenie. U Ciebie to wszystko w ogóle wygląda na mocno rozbudowane oraz eksploatowane. W każdym razie o Twojej kierownicy słyszałem naprawdę tonę dobrego. Natomiast mówiąc o rozbudowaniu, zobaczcie na tą kolekcję padów. Tam jest mnóstwo różnego rodzaju kontrolerów, bo mamy kontrolery od 8-bit, od maszynikę. Mamy też takie oto Hony. Zresztą sam korzystam sobie aktualnie z kilku, bo je testuję, niedługo film na kanale i naprawdę one spisują się świetnie pod kątem stosunku ceny do jakości. No ale u mnie jest ich kilka, a u Ciebie to jest ich kilkadziesiąt. No co tu dużo mówić? Widać, że jarasz się padami. Natomiast jest tutaj kilka rzeczy, które moim zdaniem można upgrade'ować. Skupmy się na tym, co sam wyszczególniłeś do zmiany, czyli upgrade komputera, żeby gry działały lepiej, poza tym oddzielne stanowisko do Sim Racingu odseparowane, zmiana klawiatury na customową, zmiana na myszki, na bardziej ergonomiczną, no i faktycznie wypadałoby tam zmienić tą podkładkę, bo jest ona dosyć mocno zajechana. Natomiast ja bym rzucił okiem na coś jeszcze. Mianowicie, to co niezmiennie przeraża mnie, to ilość rzeczy, listw zasilających na biurku. Kolejna gdzieś za pecetem. No biurko ogólnie zdecydowanie za małe, aby tu wszystko pomieścić, kable można jakoś pospinać. Poza tym nie zauważyłem też info o fotelu, więc nie wiem na czym konkretnie siedzisz. Z takich rzeczy na szybko pomyślałbym o podwieszeniu dwóch albo nawet jednego głównego monitora, dzięki czemu wypada Ci podstawa z biurka i masz więcej miejsca. Tak samo można podwiesić mikrofon na ramieniu mikrofonowym typu Ulanzi, które jest krótkie i niskoprofilowe, no i wtedy znowu uzyskasz trochę centymetrów z lewej strony, a dzięki temu na blacie zrobi się przestrzenniej, więc generalnie porządek, przedmuchanie peceta, posprzątanie tego wszystkiego i ułożenie w jakiś sensowny sposób, bo ile masz ogromną kolekcję padów i tego nie można Ci odmówić, wygląda to świetnie, to jednak te kilka centymetrów dla myszki można uzyskać, a poza tym jak sobie zepniesz kable, to później ze sprzątaniem, przedmuchiwaniem tego wszystkiego będzie znacznie łatwiej, także polecałbym po prostu Zadbać o ułożenie tej przestrzeni, usystematyzowanie jej i na pewno będziesz zadowolony. Nie patrzcie. Nosek czysty będzie mówić się trochę łatwiej, więc przeskakujemy do kolejnego stanowiska, mianowicie od Mokimo 2003, którego estetyka już się dla mnie zdecydowanie bardziej podoba. W centrum jego stanowiska jest komputer z Ryzenem 95900X. Procesor, owszem, nie najnowszy, ale nadal mocny, i tak, celowo powiedziałem, komputer. Do tego dochodzi RX5700XT jako GPU, no i jeszcze trochę ramo pomieszanego, bo się branding zmienił, więc mamy i Kingstona, i Fury. Wszystko sezon na płycie Aurusa B550 Elite V2, dysków też tam trochę namieszane, chociaż ta talerzowa barakuda to mam wrażenie już tylko pod magazyn danych. Komputer jest zamknięty w obudowie modkom, czyli fajnym szklanym budżetowcu, zresztą miałem okazję testować większą wersję tej obudowy. Doceniam, że kurzu tutaj nie ma, a sam komputer też jest na szafce, więc sporo powietrza dociera z każdej strony, a na biurku mamy znacznie więcej miejsca, które zostało przeznaczone na dwa monitory. Na jednym z nich znajduje się LightBar, jest to fantastyczne rozwiązanie, każdemu rekomenduję, jeżeli nie macie. Kup nawet najtańsza taka lampeczka pozwoli fajnie oświetlić biurko i zredukować ten kontrast między monitorem a ciemną przestrzenią dookoła. No i jeszcze na tym Lightbarze znajduje się kamerka Razer Kio Pro, która jest zupełnie w porządku. Nie jest to może najnowszy sprzęt, ale nawet jakbyśmy zaczynali jakąś przygodę ze streamowaniem, to można się nad nim pochylić. Monitory są kolejno od gigabajta i iame. Pierwszy główny jest podgrzew 144 hz drugi poboczny to takie szybkie biurowe 75 Hz. Tutaj w ogóle zatrzymamy się na chwilę, bo warto zwrócić uwagę na fakt, że te monitory stoją na swoich standardowych nogach, a można przecież zainwestować w ramię monitorowe i bardzo bym polecał to zrobić albo poprosić Świętego Mikołaja, bo wtedy sporo obszaru na biurku będzie wolne, czyste i do wykorzystania pod różne inne rzeczy. Podkładka jest marki nie wiem jakiej, ale wygląda jakby już swoje przeszła, więc w przyszłości zachęcałbym do wymiany. I tutaj taki delikatny spoiler, autoreklama, ponieważ już niedługo na rynku pojawiły się sushi kotkowe... Piękne, grzesiowe podkładki, więc będzie można się na nie skusić. Intrygujące są peryferia. Po pierwsze Razer Nari. Jedne z ciekawszych, wibrujących słuchawek sprzed lat, które bardzo lubiłem, mimo że były dosyć ciężkie. Jeżeli służą, to nich służą jak najdłużej, tak samo jak klawiatura, która jest moim zdaniem naprawdę bardzo przyjemna i widać, że zmodyfikowana. Mamy tutaj mązgika, którego nawet swego czasu na kanale recenzowałem. Są też ciche switche Otimu Pitch Silent V3, Kikapy też dedykowane o profilu XDA. Wygląda to super, no i jeszcze drewniana podpórka pod Garstki. Klasa. Klasą jest też myszka, mówimy tutaj o Defaderze V3 Pro, chociaż pamiętajmy, że na rynku jest już V4, aczkolwiek V3 też jest naprawdę bardzo dobrym sprzętem. Niemniej widać, że na griptajpach już się trochę syfu zebrało i można by go przeczyścić. Mikrofon, z jakiego korzystasz jest od Throne Maxa, czyli budżetowa pojemnościówka, zupełnie w porządku, natomiast zastanowiłbym się nad tym, czy warto jest korzystać z tego filtra siateczkowego umieszczonego bezpośrednio na tym mikrofonie w momencie, kiedy możesz na przykład kupić sobie gąbeczkę, no i wtedy będziesz znacznie więcej widział, kiedy mikrofon znajduje się przed Twoją twarzą. Z ciekawostek założyłem też napęd USB na biurku. Widziałem też w opisie wzmiankę o fotelu. Jest to SMX ergonomiczny, siateczkowy, więc fajnie, przynajmniej tyłek się nie poci. No i generalnie, jeżeli miałbym coś w tym stanowisku zmieniać, to podwiesić monitory. Poza tym odświeżyłbym podkładkę, wyczyścił tu i tam myszkę. Natomiast no, na przykład nie pochwaliłeś się kablami. Może tam się coś dzieje, ale patrząc na estetykę całości, mam wrażenie, że jednak to okablowanie pod spodem może być zadbane. Więc generalnie spoko stanowisko. W przyszłości można pokusić się o upgrade komputera, na przykład karty graficzne bo jeżeli chcielibyśmy zmienić procesor, no to wiadomo, że wszystko będzie kosztować znacznie więcej, bo wypadałoby przejść już na DDR5, a teraz ramy są znacznie droższe. A... A nie idź pan... Uu, muszę sobie zrobić herbatki, bo mój głos jest coraz głębszy. Wjechała na szybko tabletka, zamiast herbatki wjechała maczucha i możemy przejść do stanowiska, które dzisiaj naprawdę mnie zachwyciło, mianowicie BB1B. Ależ to piękne biurko. Cóż za smak, cóż za kunszt, cóż za... Pecet, nie mówiłem o maczy. Tak jak w ostatnim czasie, mam wrażenie, trochę znudziły mi się obudowy akwarium, to widząc jak u Ciebie wygląda Lian Lee Li, O10 Vision, piękna, bielutka, taka czyściutka, schludna i fajnie zaaranżowana, no mam wrażenie, że chciałbym mieć akwarium ponownie, a... W sumie teraz, obudowa, która do mnie przyszła, nie jest akwarium, ale może powinno być to akwarium. No naprawdę, pięknie to wygląda. No ale cóż ta obudowa skrywa? Przede wszystkim procesor 9800X3D, czyli bestie. Do tego trochę terabajtów nagryczy system, pamięć 64GB od Fury, no i jeszcze to chłodzenie tricks z zawijanym ekranem, oraz nawet wentylatory, które są z ekranami. No co ja wam będę opowiadał, kosmos, a przy okazji siedzi tam jeszcze RTX5080, który też jest bestią do gamingu. I ogólnie, patrząc pod kątem gier, no trudno, żeby cokolwiek na tym sprzęcie działało. Było źle. Piękny bezet, pięknie zrobiony. Chociaż, jak ma być odrobinka czepialskim, no to zwróćmy uwagę na ten ekran, który znajduje się nad płytą główną. Moim zdaniem, myślę, że wy się ze mną zgodzicie, powinien on być trochę poprawiony, bo wisi delikatnie krzywo. Niemniej to tylko szczegół, ale widać tam sporo serducha. Zresztą, na biurku też sporo się dzieje. Słuchawki do G Pro X2 od Logitecha. Fajne, solidnie wykonane, wygodne, takie gamingowe optimum. Do tego dorzucamy G915 TKL w kolorystyce białej, która może jest trochę droga i ma kilka niedoskonałości, bo taki takiej umówmy się do najtrwalszych i najłatwiejszych do wymiany nie należą, aczkolwiek sama praca na baterii, czy też w ogóle synergia z całym G Hubem pewnie wiele Ci rekompensuje. Niemniej, jeżeli szukałbyś czegoś solidniejszego pod kątem stabilizatorów, kultury pracy oraz solidności nakładek, to warto rzucić okiem na Film, IQnixa czy nawet Kichrona. Tam naprawdę znajdziesz klawiatury, które może nie będą zsynchronizowane z g ale pracą zdecydowanie przyjemną Cię uraczą. No i jeszcze myszka. Myszka to G-Pro X Superlight 2, której może jakimś specjalnym fanem nie jestem, ze względu na stosunek ceny do jakości, bo uważam, że można znaleźć znacznie bardziej jakościowe urządzenia, lamzu czy Pulsar, aczkolwiek, no, jak mówię, pewnie tutaj Synergia odgrywa główną rolę, bo wszystkie akcesoria masz od Logitecha. Spójrzmy teraz na monitory, a raczej monitor, bo używasz tylko jednego monitoru, jest to LG Ultra Gear OLED 27 cali 240 Hz. I tutaj, biorąc pod uwagę, jaki masz procesor oraz kartę graficzną, no wydaje mi się, że nie ma problemu z absolutnie żadną grą esportową pod kątem wykorzystania potencjału tego monitora. Monitor jest podwieszony na ramieniu, które też pozostaje białe, co ciekawe, no i to wszystko wygląda schludnie, elegancko-estetycznie. Gdyby jeszcze były białe przewody, to w ogóle wygrałbyś życie. Podkładki z tego, co widziałem, nie wypisałeś, ale patrząc na to, cóż tam za logo widnieje, no mogę tylko podejrzewać, że jest to Styl Sirius QCK w naprawdę dużym rozmiarze, i wiem, że to może nie jest najlepsza podkładka, ale z drugiej strony też wiem, bo miałem z nią epizod. Że jak się już człowiek do niej przyzwyczai, to ciężko się odzwyczaić. Ale gdybyś chciał pójść w coś troszkę bardziej finezyjnego pod kątem wyglądu, no to można sięgnąć na przykład po coś od Endorfi, co będzie naprawdę fajnie grać swoją stylistyką biurka. Zresztą te najnowsze podkładki Endorfi w ogóle powierzchniowo wypadają naprawdę sensownie. No i ewentualnie można jeszcze sięgnąć po podkładki od ExtraFy. Dodatkiem na biurku są głośniki Edifieram, które stoją na kolumnach. One są białe, natomiast głośniki już czarne. Jest tutaj znowu potencjał na zmianę, bo głośniki można zmienić na przykład na jakieś monitory Pioniera albo też Preson. Airis, o ile dobrze pamiętam, też występują w kolorystyce białej. Tutaj myślę o takich budżetowych rozwiązaniach. Zapytacie o krzesło, tutaj znowu połączenie bieli i trochę ciemniejszej kolorystyki. Generalnie jest to Diablo V Basic. Bardzo fajne, podstawowe, ergonomiczne krzesło, które przede wszystkim pozostaje wygodne. Nie jest to może jakiś endgame, ale na pewno jest to coś ciekawszego, aniżeli ekoskóra na tyłku. Całościowo bardzo fajnie, estetycznie zaranżowany setup. Może kolorystyka biurka trochę nie gra z tą całą bielą, bo biurko jest jakieś brązowe. Zresztą widząc meble dookoła, mam wrażenie, że to jest jakiś zestaw. Ale gdybyś mógł, no to zawsze można pokusić się na przykład o jakieś jaśniejsze biurko, jakiś jaśniejszy blat. Warto pomyśleć, ale tu i teraz mega dobry setup. Taki wydajnościowo poprawny. Było stanowisko 1, 2, 3, więc przechodzimy do stanowiska numer 4, moi drodzy Państwo, od kądzia. Widać na starcie, że jest ono zadbane, a poza tym, mimo że ustawiło się w skosie, to całość pozostaje taka przytulna. Mówię o skosie dachu. Zacznijmy od tego, co na pierwszym zdjęciu, czyli fotel. Ziska podobno, gamingowy z wyprzedaży. Póki się trzyma, to niech się trzyma, natomiast jeżeli będziesz miał możliwość jego wymiany, na przykład na jakiegoś ergonomicznego mozoska, to na pewno będzie pan zadowolony. Także polecam polować w przyszłości na przykład na jakieś promki na mozosy ergo. Biurko, z którego korzystasz jest od marki KRL Gaming. I tutaj ja kompletnie nie wiem, cóż to za marka. W każdym razie sam stwierdziłem, że wygięło się w banana. Widać to na jednym ze zdjęć, że wygląda ono paskudnie, więc koniecznie do zmiany. Tutaj z takich rzeczy, które mogę polecić, no to jest lewano System z takich budżetowych. Poza tym można sięgnąć na przykład po Flexispot albo też po Elzap. To są biureczka, które na pewno sprawdzą się czy to w tym niższym, czy też wyższym budżecie. Zresztą sam z Flexispota korzystam od, no myślę, już ładnych dwóch lat i jestem mega zadowolony. W ogóle kiedyś musimy zrobić taką przebieżkę po tym, co się u mnie na stanowisku znajduje, bo mówię o Waszych stanowiskach, a o swoich to tak średnio. Idąc dalej, komputer. Znajduje się on w obudowie Genesis Elite 515. Wydaje mi się, że kiedyś miałem okazję ją testować, recenzować albo robiłem w niej jakiegoś builda. Wewnątrz niej procesor Ryzen 5 5600, czyli znany i lubiany budżeciak. wsparty 6700XT oraz 16GB RAMu. Generalnie komputer podobno kosztował cię około 5000. Jeżeli służy, fantastycznie. Gdyby powoli zaczęło się coś tam dziać, no to moim zdaniem po prostu warto dołożyć RAMu, bo 16GB aktualnie to takie minimum. Co z kolei znajduje się na biurku? Przede wszystkim biała myszka. Rokat Cone Pure Pro. kupiłeś piesią, relatywnie tanio i kompletnie się do mnie nie dziwię, ponieważ jakiś czas temu mieliśmy rebranding z Rockata na Turtle Beach, który to wykupił markę, no i w takich sytuacjach przeważnie po przejęciu czy też rebrandzie, marki starają się wyprzedać te starsze nakłady ze starszym logo, ażeby nie mieć już nic wspólnego z tym, co było kiedyś. Meszka w każdym razie na bank solidna, na przykład pod Minecraft, ze względu na to, że wieloklik zawsze wchodzi na rokatach jak złoto. No i jeszcze do tego dochodzi kształt. Ergonomiczny, który od razu uprzedzam, później będzie trudno oddać na poczet jakiejś innej myszki, bo Generalnie myszek podobnych do Rocata jest dosyć niewiele. Jeżeli chodzi o klawiaturę, tutaj absolutna klasyka, mianowicie Tor 404 TKL osadzony na kejlach w kolorystyce białej. Świetny sprzęcik, który wyszedł z pod ręki moich kolegów z Envitech. Totalnie super budżetowa opcja. No wiadomo, nasz Onionite jest troszkę lepszy, ale Tor 404 też spoko. Podkładka u ciebie to MM350 od Corsera. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam. Mam tą podkładkę już myślę, że dobre. 5 lat i systematycznie do niej wracam. Lubię, kiedy leży na moim biurku. Bardzo dobrze sprawdza się zarówno ze ślizgaczami szklanymi, jak i teflonowymi, więc do, mam do niej pewien sentyment. Idąc dalej słuchawki. Tutaj Arctis 1 daje okejkę, bo to najtańsze Arctisy, a poza tym podobno kupię się od brata, więc podejrzewam, że kupię się za śmieszne pieniądze. Co do monitorów, przede wszystkim szanuję za tapetę, bo u mnie też w bibliotece Wallpaper Engine ona się znajduje. Główny monitor jest od Dela, to model G2724D. Podobno super. Ja co prawda monitorami się nie zajmuję, ale systematycznie śledzę to. To, co wstawia na kanał x-kom Hudson, a on bardzo tego dela chwalił. Mówił, że jest świetnie wyceniony, dobry stosunek ceny do jakości, no i jeszcze rozdzielczość 1440p, więc w sam raz, żeby w jakieś lżejsze gierki przy Twojej konfiguracji peceta pograć. Nie jest to jednak jedyny monitor, bo masz jeszcze jeden, aczkolwiek ten, który jest na zdjęciach, nie jest tożsamy z tym, z którego aktualnie korzystasz, ponieważ jak napisałeś, od brata dostałeś jeszcze HP Omen, także nowy granko, fajny braciak, ja też jestem tym starszym bratem, który swoim młodszym braciom dużo sprzętu daje. Tak. Where's my, money? Do you have my money? Swoją drogą zapytałeś o kilka porad odnośnie tego, co można w tym stanowisku zmienić. Przede wszystkim chciałbyś zmienić myszkę. I tutaj mogę Ci polecić, żebyś poszedł w kierunku albo M albo na przykład Zaopina. Zaopin ma naprawdę bardzo fajne myszki, i wydaje mi się, bodajże Zaopin Z2 będzie idealnie spisywał się jako alternatywa dla rocata. Więc jeżeli poszukujesz czegoś bardziej ergo, to można by było iść w tym kierunku. Bodajże jeszcze Pulsar X3. Tak, sprawdziłem, Pulsar X3 w promocjach jesteś w stanie go wyrwać za jakieś 300 zł. Wspominasz także o słuchawkach bezprzewodowych i tutaj tak naprawdę w tym niższym budżecie zbyt wiele się nie dzieje. Można sięgnąć na przykład po budżetowe M V9. Naprawdę bardzo ciekawe słuchawki. Poza tym z troszkę droższych opcji jest A Zone A Blaze, o ile dobrze pamiętam, za jakieś 400 zł. No i jeszcze można skusić się na Turtle Beach Stealth 500. Natomiast gdybym miał brać 500, to jednak chyba poszedłbym w stronę m które zresztą mam u siebie i moim zdaniem są one zupełnie w porządku. a można dorwać się za plus minus 200 zł. No i został jeszcze na koniec mikrofon, zastanawiasz się nad coverami, a jednocześnie podejrzewam, że nie chcesz za dużo pieniędzy wydawać, więc taki absolutnie podstawowy mikrofon, na który moim zdaniem warto zwrócić uwagę, to jest Endorfi Solum Voice S. Naprawdę malutka, ale fajnie brzmiąca konstrukcja, która da sporo zabawy. Natomiast gdybyś chciał coś solidniejszego, droższego, no to tutaj audiotechnika AT2020 na USB. Też będzie Pan zadowolony. Generalnie co do samej estetyki Twojego stanowiska, zbyt wiele zarzutów nie mam. Jeżeli masz możliwość podwiesiły monitory, chociaż biorąc pod uwagę wygięte biurko, to na razie może ich nie podwieszaj. No i przewody, ale jeżeli chcesz się przesiąść na akcesoria bezprzewodowe, no to wtedy ten problem też tak naprawdę sam się wyeliminuje. Cała reszta spoko, fajnie to wygląda, minimalistycznie i duży plus za tapetę. Ostatnie stanowisko na dzisiaj jest od Karola Korzeli, które jest bardzo osobliwe, bo nie wygląda gamingowo, tak przynajmniej na starcie, a przede wszystkim zwraca uwagę bardzo dużą ilością różnego rodzaju modeli samochodów, czy też bardziej po prostu samochodzików typu Hot Wheels. No widać, że jarasz się motoryzacją, ale ja też trochę się jaram motoryzacją, tylko że nie za bardzo to pokazuję często, ale w telefonie jest tona, naprawdę tona różnego rodzaju zdjęć Bogatti Andrew Tate'a, Pagani, które były w Warszawie. Mam nawet Porsche Carrera GT. W każdym razie, do rzeczy, do stanowiska. Jest to pierwsze stanowisko chyba w całej serii oparte o laptopa, a nie peceta. I szczerze mówiąc, nawet jeszcze nie czytając opisu i nawet niespecjalnie wdrażając się w to, cóż to za laptop, tak myślałem, że pewnie będzie to jakiś Zephyrus G14. I owszem, jest to Zephyrus G14. Laptop lekki, laptop mobilny i laptop stosunkowo wydajny. W tym wypadku jest to wersja z 2000 22 roku oparta o Ryzena 6800 hs no i jeszcze rixam 6700 oraz 40 GB framu, z czego 8 jest bodajże wlutowane, a całą resztę dołożyłeś. Jest to laptop, który przede wszystkim służy do obróbki, na przykład fotografii, aczkolwiek do gamingu też raz na jakiś czas, chociaż z tego co napisałeś nie za wiele w ostatnim czasie. W każdym razie, no troszkę szkoda, że w tym laptopie nie ma karty graficznej od NVIDII, no bo wtedy pracowałoby się zdecydowanie płynniej, przyjemniej, ta optymalizacja wielu programów właśnie pod Nvidia jest lepsza. Do tego wszystkiego podpięty jest monitor. Nie wypisałeś konkretnie modelu, natomiast podobne jest to Asus 27-calowy, który ma 144 Hz, no i 10-bitową kolorystykę, na której Ci bardzo mocno zależało właśnie pod kątem fotografii. Na biurku, z tego co widzę, są też chyba batsy od Samsunga, natomiast przede wszystkim kazepki EDX Pro X, jako słuchawki główne typu IM. I tutaj moim zdaniem powinniśmy się na chwilę zatrzymać, ponieważ warto podkreślić, że IME -y to jest naprawdę fajne rozwiązanie do pracy na co dzień. Lekkie, wygodne, przyjemnie siedzą w uszach, dobrze izolują, no i jednocześnie nasze uszy się nie pocą, Ponieważ nie są to słuchawki nauszne, wokółuszne, tylko dokanałowe. A kolejna sprawa, gazetki to jest rozsądny, budżetowy sprzęt. Nadal mamy mikrofon, mikrofon marki Throne może nie jest to nic wybitnego, ale z drugiej strony na ramionku do komunikacji w zupełności wystarczy. Takim delikatnym szaleństwem na Twoim biurku jest klawiatura, mianowicie GMK61 wraz ze switchami Akko Silver Pro V3. Bardzo fajne, rozsądnie wycenione switchem. No i jeszcze pojawiają się kikapy customowe z japońską legendą. Jest to ładna, jasna, biała, kompaktowa klawiatura. Więc jeżeli się spisuje, jeżeli jesteś z niej zadowolony, super, bo to jest taki pierwszy krok w kierunku całościowego klawiaturowego hobby. Dużo obok klawiatury stoi Aerox 3 Wireless, który chyba wymaga trochę czyszczenia, przynajmniej na to wskazują zdjęcia. Najdziwniejszym elementem jest natomiast podkładka, która jest ze skóry albo z ekoskóry, z delikatnym organizerem, ale generalnie tutaj trudno mówić o. Dobrym wyborze. Wiem, że może one wyglądać estetycznie, elegancko, ale patrząc pod kątem użytku, można tutaj mówić chyba wyłącznie o względnej płynności. Mam podkładkę z ekoskórem, nawet dwie. I mam też podkładkę z takiej realnej, solidnej skóry. I za każdym razem, jeżeli mówimy o rozgrywaniu czegokolwiek, to płynność jest. Mocno przeciętna. Swoją drogą na półce pojawia się jeszcze klawiatura od Derio. Jest to model 75%, mianowicie Z82. Nawet chyba dokładnie tą kolorystykę prezentowałem swego czasu na kanale. Przyjemnie klikająca, cichutka, no i jeszcze z rolką do regulacji głośności. Jejku mój głos! Ależ mam deduwę na głosie. Moi drodzy, mówiliśmy o autkach, mówiliśmy o stanowisku tym głównym, ale jest też obok stanowisko zrobione do Sim Racingu. I tutaj, no tutaj kurczę się dzieje, bo widać, że tam jest mnóstwo krawcenia. Przede wszystkim kierownica G920 od Logitecha. Z całym zestawem mówimy tutaj zarówno o kontrolerach nożnych, jak i shifterze. Pojawia się też jakaś łapa. Podejrzewam, że ona nie jest z zestawu, bo nie widziałem, żeby Logitech miał coś takiego, ale też nie siedzę na tyle w temacie, żeby ją rozpoznać. Ot tak. Stoi to wszystko na takim stelażu oraz stoliku, i ten stolik zawiera także klawiaturę bezprzewodową do GTK biznesową z wbudowanym touchpadem, żeby tym wszystkim łatwiej się zarządzało. A poza tym mamy monitor od Asusa, i mam wrażenie, że jest to albo ten sam, który znajduje się na biurku, albo też model 32-calowy. W każdym razie jest to stanowisko zrobione pod SimRacing. Racing. To, co moją uwagę tutaj szczególnie przykuło, no to siedzisko, które jest, mam wrażenie, wyjęte po prostu z jakiegoś auta i przymocowane do tego stelażu, który sam zaaranżowałeś. No i efekt tego jest z pewnością następujący. Mega wygodna jazda podczas sim racingowych gierek, tego jestem na 100% pewny. Natomiast, z racji tego, że korzystasz z laptopa i to wszystko jest podpięte do laptopa, i kierownica, i jeszcze kontrolery, i łapa, i tak dalej, kurczę, tam jest to na kabli, z którymi wypadałoby coś zrobić. Mówią, że szef w dziurawych butach chodzi, i troszkę to tak wygląda. Z jednej strony jesteś fotografem, który ma mnóstwo estetycznie ułożonych samochodzików, ma ładne foty, które zostały wydrukowane, ale też. Te przewody trochę temu przeczą, bo nie ma estetyki, tam jest wszystko wszędzie. Sprzątanie tego moim zdaniem może być bardzo trudne. Poza tym jakaś taśma, która znajduje się pod tym stolikiem od Sim Racingu, nie wiem po co ona tam jest, jakaś taka wstążka, naprawdę można to pospinać. Trytytki, jakieś zawleczki, które pozwalają ukryć to wszystko z tyłu na stelażu, miałbyś mega fajnie, estetycznie zaaranżowane biurko, chociaż wiadomo, że tam pewne rzeczy wymagają jeszcze podciągnięcia, bo samo biurko, czy też bardziej stół, też można by zmienić na coś Bardziej ergonomicznego. Przede wszystkim, bo ten taki rant, który znajduje się pod spodem, miałem coś takiego w pierwszym mieszkaniu, które wynajmowałem. Nienawidziłem tego, bo nawet się nie dało sensownie dosunąć do blatu. Tylko cały czas uderzałem kolenami bezpośrednio o tą krawędź. No biurko i te przewody to na pewno są do zmiany. A sam fotel, co prawda go nie wypisałeś, ale widać tam taki skrawek. Podejrzewam, że to jest też niespecjalnie ergonomiczne, tylko bardziej takie gamingowo-biurowe siedzisko z eko Na pewno podłokietniki nie mają regulacji, więc tutaj też pomyślałbym nad zmianą, bo masz fajne podstawy. Tam jest naprawdę spoko sprzęcik w postaci laptopa, jest też fajny monitor, są akcesoria, są peryferia, które spokojnie mogą Ci służyć przez długi, długi czas, ale fajnie by było to jakoś opakować, bo teraz mam wrażenie, że to wszystko jest takie sterylne, ale też Bałaganiarskie, także tutaj są moje sugestie odnośnie ostatniego stanowiska i tak, to jest ostatnie stanowisko, z czego na pewno moje gardło w tym momencie się cieszy. Moi drodzy, serdecznie dziękuję Wam za obecność. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie, na Discordzie można zgłosić własne stanowiska, można pokazać, zainspirować się być może, oczekujecie jakiejś pomocy, jakiejś porady. Jestem ja, ale jest też mnóstwo użytkowników, którzy pojawią się w komentarzach. Tak więc zapraszam na Discorda, bo ta seria bez Was no, nie ma sensu. Tak samo jak ten kanał bez Was nie ma sensu, więc bądźcie aktywni, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, komentować pod spodem, no i subskrybować kanał, a tak swoją drogą pamiętajcie też o kodzie. Janosik do World of Warships. Ja będę grał, Was też zachęcam, żeby sobie czasami tymi okrętami popływać po morzu, postrzelać się trochę i być może zrelaksować w tym zabieganym świecie. I ja teraz udam się właśnie pograć w World of Warships i dać odpocząć mojemu gardło. Ej, chyba nie było jeszcze filmu, gdzie brzmiałbym tak jak teraz. Ja brzmię jak jakiś piejący kogut. Do następnego. Mam nadzieję, że będę brzmiał lepiej. Trzymajcie się. Czołem. Kluski z rosołem. O! Trzeba wygładzić ten głos szybko, bo inaczej on umrze. A jutro kolejne nagrywki. Może zamknę mordę. Narka.